Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na kanale Piekła nie ma. Dzisiaj zapraszam Was do wysłuchania odcinka, w którym opowiem Wam o sprawie, która wydarzyła się dość dawno, bo ponad trzydzieści lat temu, ale na której rozwiązanie rodzina musiała czekać ponad dwie dekady. Sprawa Lisy najpierw była sprawą o zaginięcie, ale szybko okazało się, że niestety stało się najgorsze. Dzisiaj przenosimy się do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego do Agawam. Agawam jest miastem w stanie Massachusetts i na początku lat dziewięćdziesiątych liczyło dwadzieścia siedem tysięcy mieszkańców. Częścią tej społeczności była Lisa i jej rodzina. Lisa Ziegert urodziła się dwudziestego czwartego marca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku jako córka Diane i George'a. Miała trójkę rodzeństwa, dwie siostry o imieniu Sharon i Lynn, a także brata o imieniu David. Lisa pojawiła się na świecie jako druga. Opisywana jest jako bystra i pełna życia, energiczna, otwarta oraz zabawna. Jej mama wspomina, że Lisa była po prostu wyjątkową osobą. Jeśli chodzi o jej wygląd, to była dość niska, miała sto pięćdziesiąt sześć centymetrów wzrostu, była drobnej budowy ciała. Miała piękne, ciemne, kręcone włosy. Jej mama wspomina też, że może jej córka była niewysoka, ale za to miała wielką osobowość. Zawsze też dodaje, że Lisa miała cudowny, duży uśmiech, a gdy śmiała się na głos, to wszyscy wokół niej też mieli od razu na to ochotę. Rodzina mieszkała w Agawam od zawsze, to tam Lisa dorastała. Jej rodzina była ze sobą bardzo zżyta, kobieta miała normalne i szczęśliwe dzieciństwo. Miała swoje stałe grono znajomych, kochała muzykę, w liceum należała do szkolnego zespołu. Po ukończeniu szkoły, po ukończeniu nauki znalazła zatrudnienie jako asystentka nauczyciela i pracowała z dziećmi, które miały trudności z przyswajaniem szkolnej wiedzy. Lisa kochała swoją pracę, kochała też dzieci, z którymi pracowała. No ale ponieważ praca ta nie była zbyt dobrze płatna, to Lisa, żeby sobie dorobić, zatrudniła się też w lokalnym sklepie z pamiątkami.
Sklep ten nazywał się Brittany's Card and Gift Shop i Lisa chodziła tam kilka razy w tygodniu, zawsze chodziła raczej po swojej pracy. Także rano pracowała w szkole, a około godziny szesnastej trzydzieści szła do sklepu i tam pracowała aż do zamknięcia. Zazwyczaj były to czterogodzinne zmiany. Czyli można powiedzieć, że w tym sklepie pracowała od siedemnastej do dwudziestej pierwszej. I dokładnie tak wyglądała środa piętnastego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Lisa najpierw poszła do pracy do szkoły, a później od razu pojechała do sklepu. Była środa, więc to nie był jakiś ruchliwy wieczór, w sklepie było raczej spokojnie. Lisa więc na zmianie była sama. Około godziny siedemnastej trzydzieści miała swojego pierwszego stałego klienta. Do sklepu przyszła akurat jej siostra Lynn. Lynn często odwiedzała siostrę w sklepie, przychodziła na ploteczki, dziewczyny nadrabiały zaległości. Kobieta później zezna, że tego dnia z Lisą rozmawiała o pracy w szkole. Lisa mówiła jej, jakie ma plany na później, co chciałaby zmienić. To była taka zupełnie normalna rozmowa. Około godziny osiemnastej siostry się pożegnały i Lynn wyszła. Nie mogła się spodziewać, że swojej siostry już nigdy więcej nie zobaczy. Tego wieczoru do sklepu weszło jeszcze kilka innych osób. Ostatnią sprzedaż Lisa nabiła o godzinie dwudziestej dwadzieścia. Sklep powinna zamknąć o dwudziestej pierwszej i chwilę przed zamknięciem, ale dosłownie jakieś pięć minut przed zamknięciem, do sklepu weszła jeszcze jakaś kobieta. Chciała coś tam kupić, ale nigdzie nie mogła zlokalizować sprzedawcy, a później właśnie do niej dotarło, że jest już dwudziesta pierwsza i sklep pewnie jest zamknięty. Początkowo tak nie pomyślała, bo drzwi były ogólnie jeszcze otwarte. Więc kobieta weszła i czekała, aż ktoś do niej podejdzie, no ale się nie doczekała. W pewnym momencie też usłyszała hałas, który dobiegał z zaplecza. To było coś w rodzaju walenia, ale pomyślała sobie, że może pracownik na koniec dnia coś tam układa, coś sprząta i po prostu uznała, że przeszkadza, że sklep jest już zamknięty, trudno, nie zdążyła, przyjdzie kiedy indziej i wyszła. Następnego dnia, szesnastego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku, rano pod sklep przyjechała koleżanka Lisy z pracy, Sofia. Kobieta miała tego dnia otworzyć sklep, pod pracę podjechała o godzinie ósmej czterdzieści pięć i wtedy zauważyła, że samochód Lisy nadal stoi na parkingu.
Mocno ją to zdziwiło, no ale weszła do środka, myślała, że Lisa jest może w środku sklepu. Nie bardzo sobie umiała to wytłumaczyć, dlaczego kobieta by miała być w tym sklepie, był czwartek, powinna być w szkole. No ale może akurat miała wolne, może czegoś zapomniała wczoraj wziąć po swojej zmianie. Także Sofia po prostu weszła do środka i zaczęła wołać Lisę. Nie doczekała się jednak żadnej odpowiedzi. Zmartwiła się, bo rzeczy kobiety wciąż znajdowały się w środku. Światła były pozapalane. Czy Lisie mogło się coś stać? Sofia postanowiła zadzwonić pod numer alarmowy i zgłosiła, że jej koleżance chyba coś się stało. Mniej więcej też w tym samym czasie szkoła zadzwoniła do rodziny Lisy i poinformowała ich, że ta nie zjawiła się w pracy. Placówka nie wiedziała, czy coś się może stało i postanowili zadzwonić i się upewnić. Gdy rodzice Lisy otrzymali ten telefon, to byli w szoku. Myśleli, że ich córka normalnie poszła do pracy. Nie wiedzieli nawet, że nie wróciła na noc do domu. Postanowili przejechać się do tego sklepu, ale gdy dojechali na miejsce, to byli tak na dobrą sprawę ostatni. Na miejscu była już policja i śledczy próbowali ustalić, co tak właściwie stało się poprzedniej nocy. Lisa nie była osobą, która wyszłaby zostawiając wszystko za sobą. Kobieta też nie miała żadnych problemów, z nikim się nie kłóciła, nie miała długów. Rodzina uważała, że jeśli zniknęła, to ktoś za jej zniknięcie musi być odpowiedzialny. Ktoś musiał zabrać ją siłą. Policjanci zaczęli oględziny miejsca zdarzenia. Z przodu sklepu niczego nie znaleziono, ale z tyłu na magazynie na tylnych drzwiach zauważono sporej wielkości wgniecenie i to wyglądało tak, jakby ktoś został pchnięty i jego but, jego obcas buta wybił małą dziurę. Mogło być też tak, że ktoś leżał na ziemi przy drzwiach i broniąc się kopał i w ten sposób wykopał właśnie tę dziurę. Ktoś próbował zrobić dużo hałasu i pytanie tylko, czy była to Lisa, która właśnie próbowała się bronić. Na miejscu policjanci odnaleźli też kilka miejsc, w których była krew. Nie było jej jakoś bardzo dużo, ale znaleziona krew sugerowała, że na pewno doszło do jakiejś walki, przepychanki. Policjanci nigdzie natomiast nie znaleźli Lisy i oczywiście założono, że kobieta została porwana. O jej zaginięciu powiadomiono opinię publiczną. Śledczy poprosili mieszkańców, by ci zgłaszali się na policję z informacjami i faktycznie w przeciągu zaledwie jednego dnia na komisariat przyszło kilka osób, w tym osoba, która była w sklepie o godzinie dwudziestej dwadzieścia. Ta osoba zeznała, że wszystko wyglądało w porządku, Lisa była uśmiechnięta, nie była zestresowana. Na komisariat zgłosiła się również kobieta, która weszła do sklepu na to samo zamknięcie.
No i naturalnie kobieta opowiedziała wszystko policjantom i dodała właśnie, że w pewnym momencie, gdy była jeszcze w sklepie, to usłyszała hałas i dodała, że hałas ten dobiegał z zaplecza. Wtedy o tym zbytnio nie myślała, ale teraz, gdy dowiedziała się, że Lisa zaginęła, to doszło do niej, że może była świadkiem porwania. I jeśli faktycznie tak było, to oznaczało, że Lisa została porwana chwilę przed godziną dwudziestą pierwszą. I w międzyczasie na policję zgłosiła się jeszcze jedna kobieta. Ta pracowała niedaleko sklepu i zeznała, że około godziny dwudziestej pierwszej piętnaście, gdy już wyszła z pracy i jechała samochodem, to zauważyła kobietę razem z mężczyzną. Ta para siedziała w innym pojeździe, siedzieli na tylnych siedzeniach w samochodzie i wyglądało ogólnie tak, jakby się ze sobą siłowali. I ta kobieta, która to zobaczyła, no to początkowo nic sobie z tego nie zrobiła. Pomyślała, że to może jakieś bijące się rodzeństwo, które czeka na swoich rodziców. No ale oczywiście, gdy dowiedziała się, że Lisa zaginęła, to uznała, że musi zgłosić to na komisariacie, nawet jeśli jej zeznania niewiele do sprawy wniosą. Rodzina kobiety zeznała, że ta kilka dni przed swoim zaginięciem zwierzyła się im, że czuje się obserwowana. Czy faktycznie tak było? Może porywacz przymierzał się do porwania Lisy już od kilku dni, a może nawet tygodni. Śledczy oprócz zbierania zeznań rozpoczęli również poszukiwania. Ściągnięto dodatkowych policjantów, przeczesywano kilometry. Wszyscy liczyli, że Lisa odnajdzie się cała i zdrowa, ale tak się niestety nie stało. W niedzielę dziewiętnastego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku policja otrzymała telefon od mieszkańca miasta, który zeznał, że właśnie spacerował z psem po lokalnym lesie i przypadkiem natknął się na ludzkie szczątki. Śledczy od razu udali się na miejsce i tam faktycznie odkryto zwłoki młodej kobiety. Ta została znaleziona na zalesionym terenie jakieś siedem kilometrów od sklepu z pamiątkami. Kobieta była częściowo ubrana. Ustalono, że została wykorzystana, a także dźgnięta nożem. Rany kłute znajdowały się na całym ciele. Policjanci widzieli, że był to bardzo brutalny i okrutny atak. Kobieta próbowała się bronić. Na jej ciele śledczy znaleźli wiele ran obronnych. Ciało zostało zidentyfikowane jako należące do Lisy.
Śledczy liczyli, że sprawę uda rozwiązać się dość szybko, bo na miejscu, w którym znaleziono ciało, znaleziono także obce D N A. Nie jest sprecyzowane, gdzie to D N A znaleziono, ale zdecydowana większość artykułów sugeruje, że musiało być to po prostu nasienie sprawcy. Szybko jednak się okazało, że znalezienie zabójcy wcale nie będzie takie łatwe, bo jego D N A nie pasowało do nikogo w bazie. Policjanci założyli jednak, że zabójca musiał mieszkać w okolicy. Tak jak już Wam wspomniałam, ciało znaleziono na zalesionym wiejskim obszarze. W pobliżu nie było domów, zabójca mógł wiedzieć o tak ustronnym miejscu tylko jeśli mieszkał niedaleko. Na przestrzeni tygodni policjanci otrzymali wiele telefonów, w których ludzie informowali ich, że ich zdaniem osobą odpowiedzialną za zbrodnię jest ten i ten. Policjanci oczywiście każdemu się przyglądali, ale była jedna osoba, która im się szczególnie początkowo nie spodobała. Tą osobą był niejaki Ed Bogati. Mężczyzna miał mniej więcej tyle samo lat co Lisa i znał kobietę. Można nawet powiedzieć, że się przyjaźnili. Lisa w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku miała chłopaka i ten chłopak mieszkał właśnie z Edem, a wszyscy znali się jeszcze z czasów licealnych. I ogólnie od razu Wam powiem, że szybko udało się ustalić, że Ed ze zbrodnią nie ma nic wspólnego, ale z jakiegoś powodu opinia publiczna przez lata uważała, że mężczyzna ma ze zbrodnią coś wspólnego i koniec, jakby nie można było im przetłumaczyć, że jest inaczej. Ludzie uważali, że Ed zabił Lisę, bo chciał z nią być, a ona nie chciała. Mężczyzna wielokrotnie był przesłuchiwany, miał porządne alibi i jeszcze jakby tego było mało, to jego D N A nie pasowało do tego znalezionego na miejscu zbrodni. W toku śledztwa pobrano próbki od kilku mężczyzn, ale D N A żadnego z nich nie pasowało do tego znalezionego na miejscu zbrodni. Śledczy mieli swoją listę podejrzanych, ale nigdy nie mogli nikogo powiązać ze zbrodnią. Z czasem sprawa Lisy zaczęła zwalniać, mijały lata i mimo starań policjanci nie byli w stanie dokonać żadnego aresztowania. I tak było aż do dwa tysiące szesnastego roku, kiedy to sprawie Lisy przyjrzała się nowa grupa detektywów. Ci postanowili, że pora użyć nowych technik D N A, które stały się dostępne na przestrzeni lat i na podstawie dostępnego D N A, tego samego, które zostało pobrane w dziewięćdziesiątym drugim, Policjanci śledczy stworzyli potencjalny obraz sprawcy. W ten sposób powstał elektronicznie wygenerowany obraz mężczyzny. Jego potencjalny wygląd widzicie teraz na ekranach. Policjanci wygenerowali obraz i udostępnili go mediom podczas konferencji prasowej. Mieli oczywiście nadzieję, że ktoś rozpozna stworzoną twarz i zgłosi się na komisariat, ale jednocześnie śledczy zdawali sobie sprawę, że może to nic nie dać. No i niestety obawy policjantów się potwierdziły. Nikt na policji się nie zgłosił, nikt mężczyzny nie rozpoznał. Śledczy się jednak nie poddawali, szukali nowych sposobów na starą sprawę. Wiedzieli, że żadnych nowych tropów mieć nie będą, mogli opierać się tylko na starych dowodach. I tak w dwa tysiące siedemnastym roku doszli do wniosku, że chcą przyjrzeć się bliżej jedenastu podejrzanym, jedenastu mężczyznom, bo przez te wszystkie lata tylko jedenaście osób nie zgodziło się oddać swojej próbki D N A do analizy. Z tych wszystkich przesłuchiwanych w sprawie osób tylko jedenaście nie oddało swojej próbki. I wiecie, policjanci na nikogo nie mieli wtedy, w tym dziewięćdziesiątym drugim, trzecim, czwartym i aż do dwa tysiące siedemnastego nakazu. Nikogo nie mogli zmusić, by oddał próbki. Oddanie próbki było dobrowolne i po prostu te jedenaście osób skorzystało ze swojego prawa. Pytanie tylko, czy któraś z tych osób miała coś do ukrycia. Tym razem jednak policjanci się zabezpieczyli i najpierw zdobyli nakazy sądowe. Także teraz każda z tych osób, każdy z tych jedenastu mężczyzn musiał dostarczyć swoją próbkę do analizy. Ale ogólnie to był bardzo żmudny proces, tych mężczyzn trzeba było odnaleźć, do każdego z nich trzeba było pojechać. No ale policjanci mieli cel, bardzo liczyli, że to im sprawę rozwiąże. Jednego dnia zapukali do domu w West Springfield. Drzwi otworzył im współlokator mężczyzny, którego szukali. Powiedział, że kolegi nie ma w domu, no i policjanci wytłumaczyli mu, o co chodzi i poprosili go, by przekazał swojemu współlokatorowi, żeby ten zjawił się po prostu na komisariacie, no bo mają nakaz sądowy i chcą od niego jego próbki D N A. Współlokator obiecał, że wiadomość przekaże. Dochodzenie nagle stało się bardziej dynamiczne, gdy śledczy dowiedzieli się, że ten mężczyzna, ten mężczyzna, od którego chcieli pobrać próbkę D N A, ucieka właśnie z miasta. Policjanci oczywiście rozpoczęli poszukiwania, no bo kto może uciekać? Wiedzieli, że mężczyzna ma coś do ukrycia, skoro ucieka, bo gdyby był niewinny, i to nawet nie chodziło im o to, że jest winny w sprawie Lisy, może miał do ukrycia coś zupełnie innego, no ale skoro uciekał, to chyba chciał coś ukryć.
Policjanci wiedzieli, że szukają czterdziestoośmioletniego Gary'ego Schara. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku musiał mieć dwadzieścia trzy lata. Policjanci mężczyzny jednak nie znaleźli od razu. Najpierw na komisariat zdążyła przyjść jego dziewczyna, która wręczyła funkcjonariuszom trzy odręcznie napisane listy. Pierwszy z nich był ostatnią wolą, drugi był wyznaniem, przyznaniem się do zbrodni, a trzeci zaadresowany był do rodziny Lisy i zawierał przeprosiny. Partnerka mężczyzny znalazła te listy po jego wyjeździe i gdy tylko je przeczytała, to od razu zgłosiła się z nimi na policję. List z przyznaniem się do winy zaadresowany był tak w ogóle właśnie do tej jego partnerki. Mężczyzna pisał w nim tak. Po pierwsze, kocham cię. Mam nadzieję, że nigdy w to nie zwątpisz. Teraz ta najtrudniejsza część. Dowiesz się o mnie okropnych rzeczy. Dziś powiedzą ci, że porwałem i zamordowałem młodą kobietę. To prawda, to wszystko prawda. Gdy ją złapałem, to nie miałem zamiaru jej zabijać, ale sytuacja wymknęła mi się spod kontroli. Nigdy niczego tak bardzo nie żałowałem. Byłem młody, uparty i głupi. Nigdy tak naprawdę nie byłem ani nawet nie czułem się normalny. Od najmłodszych lat byłem zafascynowany porwaniami. Nigdy nie mogłem utrzymać tych myśli z dala od siebie. Tamtego dnia pozwoliłem sobie na zrobienie czegoś strasznego. W liście do rodziny Lisy mężczyzna napisał: Mam nadzieję, że wiedza o tym, kim jestem i świadomość, że już mnie nie ma, przyniesie wam trochę ukojenia i spokoju. Jest mi naprawdę przykro. Policjanci ten trzeci list w połączeniu z listem, w którym mężczyzna zawarł swoją taką ostatnią wolę, połączyli z tym, że sprawca najprawdopodobniej uciekł, by zakończyć swoje życie. Śledczy natychmiast uzyskali nakaz jego aresztowania i dzięki śledzeniu jego telefonu udało im się go namierzyć w jednym ze szpitali w Connecticut. Mężczyzna trafił tam po przedawkowaniu leków, ale ktoś zadzwonił po karetkę i mężczyzna doszedł w końcu do siebie. Po tym, gdy wydobrzał, to został aresztowany szesnastego września dwa tysiące siedemnastego roku i czekał na ekstradycję. W międzyczasie policjanci pozyskali też D N A z jego rzeczy, pobrali to D N A właśnie z jego rzeczy, które znajdowały się u niego w domu.
No i wtedy, po dwudziestu pięciu latach, oficjalnie potwierdziło się, kto jest zabójcą Lisy. Zabójcą Lisy był Gary. I pozwólcie, że zanim opowiem Wam o procesie, to powiem Wam kilka słów o mężczyźnie. W internecie nie ma raczej informacji o jego wczesnym dzieciństwie. Wiemy, że został adoptowany i że dorastał blisko Agawam. W szkole średniej trzymał się na uboczu, raczej z nikim nie rozmawiał, w nic też się nie angażował, tam nie należał do żadnych kółek, klubów. Trzymał się na uboczu i to na tyle, że gdy jego koledzy z liceum, a nawet nie koledzy, tylko ludzie, którzy chodzili z nim na zajęcia, którzy byli w tym samym wieku co on i byli w tej samej szkole co on, zostali o niego zapytani, to większość go nie pamiętała, nie kojarzyła. Mężczyzna szkołę ukończył w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku i od razu poszedł do pracy. Pracował głównie w restauracjach na początku lat dziewięćdziesiątych. Zaczął obejmować menadżerskie stanowiska. Współpracownicy ogólnie wspominają go dobrze. Gary dobrze pracował, był miły i uprzejmy. Znalazł też żonę, ta miała na imię Joyce, pobrali się albo pod koniec lat osiemdziesiątych, albo na początku lat dziewięćdziesiątych, bardzo wcześnie, byli ogólnie młodzi. Gary i Joyce mieli razem dziecko, Gary był podobno dobrym ojcem, jednak wszystko zaczęło się psuć po zabójstwie Lisy. Joyce wspomina, że mąż podarował jej nawet pozytywkę, którą kupił tamtego dnia w sklepie z pamiątkami u Lisy, ale żonie powiedział wówczas, że obsługiwała go starsza pani i że odbył z nią taką miłą pogawędkę. Taka międzypokoleniowa rozmowa. No i jego żona początkowo to kupiła, bo czemu miała uważać, że jej mąż kłamie w takiej sprawie, ale gdy kobieta dowiedziała się o zaginięciu młodej kobiety, to aż jej się zrobiło gorąco. Joyce pamięta też, że Gary tamtego dnia w dziewięćdziesiątym drugim roku wrócił do domu dopiero nad ranem i pamięta też, że mężczyzna miał sporo zadrapań na rękach. Joyce się z nim skonfrontowała, ale mężczyzna uznał, że nie musi się jej z niczego tłumaczyć i powiedział jej, że nie będzie z nią dyskutować. Gary miał obsesję na punkcie śledztwa na przestrzeni lat, kupował gazety, oglądał każdą wzmiankę o zbrodni w telewizji. W listopadzie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku Joyce wniosła o rozwód. Gdy walczyli o opiekę nad dzieckiem, to Joyce powiedziała swojemu prawnikowi, że uważa, że jej były mąż jest odpowiedzialny za zbrodnię i jej prawnik przekazał tę informację policji i też dlatego Gary w dziewięćdziesiątym trzecim roku trafił na listę podejrzanych. No i ogólnie sytuacja wyglądała tak, że policjanci na przestrzeni lat przesłuchiwali go kilkukrotnie, ale nigdy nie mieli żadnych dowodów, które połączyłyby go z miejscem zbrodni i mężczyzna też, tak jak już Wam wcześniej wspomniałam, nigdy nie zgodził się oddać swojej próbki D N A do analizy.
Po ekstradycji Gary usłyszał zarzut morderstwa pierwszego stopnia. Gary nie został oskarżony o porwanie i wykorzystanie, bo te zbrodnie po dwudziestu pięciu latach już się przedawniły. Pozostał jednak zarzut morderstwa i do tego zarzutu mężczyzna przyznał się w dwa tysiące siedemnastym roku. Dwa lata później mężczyzna został skazany na dożywocie bez możliwości ubiegania się o zwolnienie warunkowe. I to już wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za wysłuchanie tego odcinka i zachęcam Was do zasubskrybowania kanału oraz zostawienia łapki w górę. Do usłyszenia następnym razem.